Witam serdecznie i zapraszam na odcinek poświęcony procesom i wątkom. Na początek trochę historii. Procesor jest jednym z głównych elementów każdego komputera. To on odpowiada za przetwarzanie każdych informacji. Procesor jest jak silnik w samochodzie i odpowiada za jego prędkość, ale nie do końca, bo przecież mamy jeszcze zawieszenie, opony, drogi, po których się poruszamy. Tak samo jest z procesorem. Wraz z rozwojem procesorów ich prędkość wzrastała. Słynne prawo Moore'a mówi o tym, że liczba tranzystorów i oporników w układach scalonych podwaja się co 2 lata, czyli ilość elementów w procesorze rośnie wykładniczo. Zobaczmy na ten wykres. Widzimy na nim rozwój procesorów z porównaniem z poziomem niektórych osobników na naszej planecie. Widzimy, że Pentium 3 i 4 przegoniły pająka. I teraz zbliżamy się do poziomu myszy i małpy. Druga rzecz, jaka nasuwa się z tego obrazka, to to, że moce już tak nie przyrastają jak kiedyś. I niektórzy mówią wprost, że prawo Moore'a przestało już obowiązywać. Dalsze zwiększanie szybkości procesora, czyli jego herców, wiązało się ze wzrostem energii i wydzielaniem ciepła. Dlatego inżynierowie zamiast w szybkość poszli w ilość. I tak narodziła się koncepcja procesorów wielordzeniowych. To trochę jak na drodze. Zamiast pozwalać jeździć z większą prędkością, co bardzo podnosi ryzyko wypadku, lepiej sprawić, aby w tym samym czasie umożliwić poruszanie się większej ilości samochodów w tym samym czasie. Czyli mówiąc wprost, zwiększyć ilość pasów. Praca na komputerze jednordzeniowym opiera się na multitaskingu, czyli wielozadaniowości. To tak jak w przypadku kucharza, który wszystko musi robić sam i raz wykonuje jedną czynność, następnie drugą, czyli w danej jednostce czasu dokładnie jedną. Programy w komputerze dostają krótki przedział czasu pracy procesora, gdzie mogą wykonywać swoje obliczenia. Następnie ich praca jest zatrzymywana i wracają do kolejki, czekając na kolejne widzenie z procesorem. Operacje te wykonywane są tak szybko, że mamy wrażenie płynności. To trochę jak z filmem, gdzie pojedyncze klatki puszczane z odpowiednią prędkością dają nam wrażenie płynnego obrazu. W przypadku wielu rdzeni mamy w końcu możliwość wykonywania kilku rzeczy naraz. W końcu nasz kucharz dostał pomoc i widzimy, że każdy z nich może zająć się inną pracą w tym samym czasie. Na koniec tego wstępu wróćmy jeszcze do pana Moore'a. Podczas rozwoju technologii półprzewodnikowych w tempie narzuconym przez prawo Moore'a wyłoniła się druga, mniej znana zasada skalowania sformułowana przez Roberta Dennarda.
Mówiła ona, że w miarę zmniejszenia tranzystorów ich gęstość energetyczna pozostaje stała. Tak więc zużycie energii pozostaje proporcjonalne do ich powierzchni. Mniejsze tranzystory potrzebują mniejszego napięcia i natężenia prądu. Tak więc wraz z kolejnymi generacjami chipów o większej ilości tranzystorów będą one wydzielały mniej ciepła i zużywały mniej energii. I to właśnie ta zasada zawiodła, a nie prawo Moore'a. I kres zasady Dennarda doprowadził do tego, że zamiast podkręcać zegary, postanowiono na zwiększenie liczby rdzeni i optymalizację wydajności pojedynczych wątków. Najprościej mówiąc, to każdy program uruchomiony w komputerze. W systemie operacyjnym uruchomiona jest jednocześnie duża liczba programów, nawet na komputerze jednordzeniowym. Każdy program, proces dostaje swoją własną przestrzeń adresową, czyli miejsce pamięci RAM, w której może przechowywać swoje zmienne. Przez to właśnie komunikacja różnych programów między sobą stanowi nie lada wyzwanie. Każda taka przestrzeń jest integralną częścią każdego procesu. System operacyjny pilnuje, aby każdy program korzystał wyłącznie ze swoich przydzielonych zasobów i nie przeszkadzał innym programom. Wątek niewiele różni się od procesu. Jeżeli chodzi o przydział czasu procesora, traktowany jest identycznie jak zwykły proces. Pomimo tego jest jedna rzecz, która odróżnia te pojęcia. Wątek działa w ramach przestrzeni adresowej procesu, który go utworzył. Oznacza to, że wątek przechowuje swoje zmienne w tym samym obszarze pamięci RAM, który został przydzielony procesowi, który go utworzył. Dzięki temu właśnie wątki mogą się ze sobą komunikować bez większych przeszkód. Skoro niezbędną teorię mamy już za sobą, przejdźmy do konkretnego przykładu i rozpocznijmy nasz, jakby nie było, nowy wątek. Na samym początku chciałbym zaznaczyć, aby traktować ten przykład wyjątkowo poglądowo, jako wstęp do przygody z wątkami. Witam serdecznie z poziomu kompilatora. Spróbujmy sobie napisać praktyczny przykład. Państwo oczywiście wiedzą już, jaki to będzie przykład. No nie chciałem, żeby tu były jakieś liczby, jakieś tablice, to co gdzieś tam można spotkać ogólnie w internecie, w różnych poradnikach. Chciałem, żeby było to coś bardziej takiego praktycznego, będzie łatwiej to po prostu zrozumieć. A co tak na sobie zrobimy? Zrobimy sobie taką symulację potencjalnego starcia w grze. Czyli będziemy mieli jakiegoś przeciwnika, sami będziemy jakimś bohaterem i ten przeciwnik będzie mógł nam zadać obrażenia, my będziemy mogli jemu zadać obrażenia. Zrobimy tutaj sobie jakąś symulację, powiedzmy, szybkości jednej i drugiej strony.
No i dzięki temu będziemy mogli poznać lepiej tutaj, jak działają wątki. No to nie traćmy czasu i przejdźmy do kodowania. Najpierw zacznijmy sobie od tego, żeby określić, ile punktów życia ma ten wróg. Czyli HP enemy, no niech będzie 1000 punktów HP. Dobrze. I teraz zróbmy sobie, ile punktów HP ma nasz hero, czyli nasz bohater. Czyli mamy punkty życia na tym samym poziomie. I teraz jakbyśmy to zrobili, ten nasz program klasycznie, no to domyślamy się, że teoretycznie będzie to na zasadzie takiej walki turowej, trochę jak w szachach, czyli ja zrobiłem ruch, cios zadałem, no to teraz czekam na drugą stronę, prawda? A dzięki właśnie wątkom możemy sprawić, że niezależnie co zrobi druga strona, mi to w żaden sposób nie blokuje rąk, mogę tutaj działać. I właśnie tutaj o to w tym wszystkim chodzi. No i teraz tak na dobrą sprawę pozostaje nam zrobienie dwóch funkcji, które dosłownie, prawdę mówiąc, będą robiły to samo. Pierwsza funkcja będzie polegała na tym, że nasz enemy, wróg, będzie odejmował HP od naszego bohatera. A potem dokładnie to samo będzie robił nasz bohater na życiu naszego przeciwnika. Więc zróbmy sobie void enemy fight. No i zaczniemy sobie oczywiście od wewnątrz naszej funkcji. Czyli co? Nasz wróg będzie od naszego HP odejmował jakąś wartość. Prawda? No na przykład 100. I to będzie nasze nowe HP. Czyli nasze nowe HP, HPH, będzie wynosiło właśnie tyle. Czyli w ten sposób będziemy odejmować HP, czyli wyjątkowo proste. Weź poprzednią wartość HP, odejmij 100 i niech to będzie ta twoja nowa wartość. Co dalej? No, po zadanym ciosie, tak, czy tam strzale, czy tam rzuceniem czaru, to oczywiście nas za bardzo nie interesuje. My zajmujemy się tutaj mechaniką. Trzeba byłoby sprawdzić, czy przypadkiem no, ta osoba już nie żyje, czyli czy nasz bohater nie żyje. Jeżeli tak jest, no to koniec, czyli ja jako już przeciwnik ciosów nie będę zadawał, czyli zakończymy działanie funkcji. Jeżeli HPH, tak, jest mniejsze bądź równe 0, no to po prostu zakończ. Break. No break oczywiście będzie się odnosił do pętli, ale to sobie za chwilkę na razie od szczegółu do ogółu Jeżeli po tym ciosie, tu zadajemy cios, sprawdzamy, co się zadziało, jakie obrażenia padły. Jeżeli są już 0 lub mniejsze, to znaczy, że osoba nie żyje. W przeciwnym wypadku, to znaczy, że ta osoba żyje. To sobie wyświetlmy, no, ile punktów zostało, żebyśmy widzieli, co się dzieje. Czyli HP, H i wyświetlmy sobie jakimś tam, powiedzmy, minusikiem punkty życia bohatera. Może punkty życia, no niech będzie bohatera. Ok, przejście do nowej linii. Super. No i teraz wrzucę tutaj funkcję sleep, która będzie nam troszeczkę symulowała szybkość postaci. No bo wiadomo, ktoś będzie przysłowiowy miał ciężki pancerz, to może będzie wolniejszy, ale będzie za to większe obrażenia. Druga osoba będzie miała jakieś tam, powiedzmy, zdolności, które przyspieszają, no tego typu rzeczy. Więc ja po prostu na razie tutaj wpiszę 200 milisekund. Czyli widzimy, że operując obrażeniami plus czasem możemy tutaj fajne tutaj sobie symulacje później zaobserwować. Co dalej? Dalej oczywiście musimy sprawdzić, czy przypadkiem my nie żyjemy. No bo druga strona będzie nas tam, powiedzmy, okładać, tak? Zadawać nam ciosy, to może się okazać, że my już nie żyjemy. No to jak my możemy zadawać ciosy, jak my już sami nie żyjemy? Więc teraz sobie po prostu sprawdzimy, czy my sami nie żyjemy, czyli HPE, czyli sprawdzę, czy enemy nie żyje. Jeżeli ma mniejsze bądź równe 0, no to znaczy, że nasz bohater wygrał, prawda? Czyli wróg ma 0 życia lub mniej, prawda? No to znaczy, że no bohater wygrał. Czyli cout zróbmy sobie no, super wygrana. Tak, super wygrana, wróg pokonany. Buźka. No i wyświetlmy sobie, ile nam HP zostało. Zostało ci. No i wyświetlmy sobie HP, H. Zostało ci jakąś spację. I oczywiście musimy break przerwać. No bo nie żyjemy, no to jak możemy zadawać ciosy, jak my nie żyjemy? Czyli po prostu przerwiemy.
I to jest tak na naprawdę wszystko. No oczywiście poza tym, że musimy to ubrać jeszcze w pętlę, bo będziemy te czynności wykonywać, prawdę mówiąc, jak widzimy, mamy bezpieczniki, które nam to wszystko przerwą, ale jeżeli tu się oczywiście nic nie zadzieje, no to będziemy to wykonywać, dopóki no hero, czyli nasz bohater, przypominam, jesteśmy przeciwnikiem, dopóki nasz bohater będzie żył, czyli jego HP będzie, dopóki HP, HPH jest większe od zera, tak? Czyli ta osoba żyje, czyli klamerka tutaj szybciutko, klamerka na końcu, OK, HPH, oczywiście z wielkiej litery już mi kompilator podpowiada w ten sposób. Chyba mamy tutaj wszystko. No i teraz dokładnie pozostaje to samo zrobić dla naszego bohatera. Czyli Ctrl-C, Ctrl-V. Zmienię tutaj na Hero Fight. No i tam, gdzie było H, zmieniam na E, no bo teraz będziemy naszego przeciwnika tłuc, prawda? E. Szybciutko sobie pozmieniamy. Tu też oczywiście E. No i warto, żeby zmienić opis. Punkty życia. No, zróbmy bossa, tak? I tutaj oczywiście sprawdzimy, czy my sami jeszcze żyjemy, czy nie. No i jeżeli my nie żyjemy, no to trzeba zrobić, no niestety przegrana, prawda? Przegrana. Tak, smutna buzia. Zostało mu, zróbmy, czyli temu bossowi jeszcze HPE. Co teraz? No jeszcze tu może na samym końcu jakieś endlinie, żeby nam się tutaj gdzieś to powiedzmy nie zlało. No i chyba byśmy mieli wszystko. To teraz możemy sobie przyjść do utworzenia naszych wątków. Czyli to będą tak naprawdę osobne byty, które będą sobie niezależnie od siebie funkcjonowały. Mamy zmienne globalne we wspólnej przestrzeni adresowej i oczywiście jedna funkcja może je odczytać i zmienić, co właśnie robi, i tak samo druga funkcja może je oczywiście odczytać i zmienić. Żeby uruchomić wątek, po prostu piszemy threads, czyli wątek, wątek, no i nadajemy nazwę temu naszemu wątkowi. THR1. No i teraz jaką pracę będzie wykonywał ten nasz wątek? No naszą pracę to jest po prostu funkcja, którą żeśmy tutaj sobie określili. Więc sobie skopiuję szybciutko, wkleję.
Mamy to. Żeby oczywiście korzystać z wątków, o tym nie wspomniałem, musimy dorzucić bibliotekę. Ta biblioteka właśnie odpowiada za wątki, a ta biblioteka Windows H odpowiada właśnie za to uśpienie. Czyli tą naszą symulację szybkości, prawda, tej naszej postaci. No i teraz drugi wątek. OK. Mamy to. Super. I teraz musimy o jeszcze jednej rzeczy tutaj sobie powiedzieć. Otóż to jest nasza funkcja główna, czyli nasz główny proces, który tworzy pierwszy wątek, czyli jakby osobny całkowicie byt. I tworzy drugi osobny byt. I te byty oczywiście biegną sobie w czasie, ale może się zadziać tak, że nasz główny proces, który jak widzimy nie ma za dużo do roboty, teoretycznie wypuścić swoje dzieci, tak to nazwijmy, i jakby kończy swoją działalność. No, te wątki mają jednak trochę do roboty. No i nie możemy dopuścić sytuacji, że nasz główny program się zakończy przed naszymi wątkami. Bo tak naprawdę stracimy całkowicie kontakt z bazą. No przede wszystkim, jak one miałyby się wtedy dostęp do zmiennych, jak to w ogóle miałaby następować komunikacja, jak główny rodzic tak na dobrą sprawę zakończył swoją pracę. Więc musimy tutaj koniecznie napisać thr1 kropka join. Czyli mówimy tak, słuchaj rodzicu, tak, poza utworzeniem tych wątków masz poczekać na dołączenie join wątku pierwszego. Czyli dopóki on tutaj nie zakończy swojej pracy, masz grzecznie czekać na jego powrót. No i dokładnie to samo w przypadku drugim. Dobrze, skoro mamy już sprawy techniczne gdzieś tutaj wyjaśnione, dobrze, spróbujmy sobie odpalić ten nasz program. Zobaczmy, jak to nam poszło. No i widzimy, że jakaś tutaj symulacja się toczy. Działanie tych wątków tak na dobrą sprawę nie jest w żaden sposób synchronizowane. Dlatego to, co wspominałem, proszę traktować to bardziej poglądowo niż jako docelowa wersja. Nie mamy tu żadnych muteksów, nie ma tu synchronizacji, nie ma, żeśmy sobie nic nie mówili o sekcji krytycznej i tego typu aspektach. To oczywiście możemy poruszyć w dalszej części i dopracować ten nasz program. Jeżeli Państwo by chcieli, to proszę zostawić informację pod filmem na dole. A na chwilę obecną, jak widzimy, no tutaj raz punkt życia bossa, tak? Czyli widzimy, że my żeśmy zadali, zeszło nam z bossowi zeszło 100. No i teraz widać, że bohater otrzymuje jeden cios, drugi cios, potem znowu. Więc widać, że tutaj no, to dzieje się tak na dobrą sprawę nieprzewidywalnie. To, że tutaj wygraliśmy, to tak na dobrą sprawę nic nie znaczy. Jakbyśmy drugi raz odpalili trzeci, to moglibyśmy okazać się, żebyśmy przegrali. Ale spróbujmy tutaj sobie troszeczkę namieszać. Zwiększmy sobie na przykład ten czas u naszego zadawania ciosów, jeżeli chodzi o przeciwnika, na przykład na pół sekundy, czyli 500 milisekund. I zobaczmy teraz, ale na przykład będzie zadawał dwa razy więcej ciosów. Zobaczmy teraz, co tu ciekawego się wydarzy. No i widzimy tak na dobrą sprawę, że nasz boss jest dużo wolniejszy, dużo wolniejszy. Widzimy, że ciosy zadaje dwa razy większe obrażenia, ale mimo to nie wystarczyło, bo widać, że punkty życia bohatera, czyli w przeciągu tej tury walki, my żeśmy go, widać ile razy żeśmy go uderzyli, zadali mu cios, a ile razy nasz przeciwnik, tylko prawdę mówiąc dwa razy, prawda? Więc widać, że zostało ci 600, czyli widzimy, że dwa razy otrzymaliśmy cios w tym miejscu i w tym miejscu, a my widać, że mimo, że mniejsze obrażenia, to żeśmy więcej razy go tutaj zadali mu więcej obrażeń. Czyli jak widzimy po tej części, no w jakiś sposób nawet nam to działa. Spróbujmy sobie jeszcze może jakąś tutaj symulację zrobić. Może teraz dajmy, nie wiem, 400, 450. Dajmy tutaj na przykład troszeczkę jakieś inne liczby. Tu dajmy, że na przykład zadaję stówkę, ale może 140, ale na przykład co 180 milisekund. Zobaczmy, jak teraz przebiegnie taki rodzaj starcia. No i widać, że też został wróg pokonany. No już jest zdecydowanie bliżej. Zostało nam 310 punktów HP i widzimy, że nasza tutaj walka, czyli znowu więcej razy żeśmy mu zadali cios, boss, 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 to my, to nasze ciosy, a bohater, jak widać, otrzymał raz, dwa, trzy, trzy ciosy po 230. Co tutaj można byłoby jeszcze zrobić? No na pewno przydałoby się to jakoś tutaj zsynchronizować to wszystko, żeby to miało ręce i nogi. No można by było dodać jakiś element losowości, czyli że na przykład te punkty obrażenia byłyby losowane, co też nie jest taką prostą sprawą. Jeżeli byśmy to robili klasycznie, no to byśmy mieli w jednym i drugim wątku cały czas tą samą liczbę wylosowaną. Więc wylosowanie dwóch liczb i potem przy każdej turze kolejnej liczby, wbrew pozorom nie jest takie proste w przypadku pracy z wątkami. Ale też możemy się tym zająć w następnym odcinku. Warto zaznaczyć, że wątki to tylko narzędzie i możliwości, jakie otrzymuje programista. Tu sam procesor czy system operacyjny za nas nic nie zrobią. To właśnie programista musi zaimplementować to rozwiązanie w swoim programie. Po co komu 2, 4, 8, 12 rdzeni, jak gra czy program korzysta tylko z jednego? To tak jak w samochodzie posiadać 5 biegów, a jeździć tylko na pierwszym. Tak więc odwieczny dylemat każdego gracza, procesor 2, 4, a może więcej rdzeniowy. Teraz już wiemy, że wszystko zależy od programistów, którzy tę grę stworzyli. Jeżeli materiał okazał się dla Państwa pomocny, proszę o łapkę w górę. Z góry dziękuję i do usłyszenia w kolejnych produkcjach na moim kanale.